Siema mordeczki, od- oglądałem teraz, jak Góral powiedział: masz nagrania, to pokaż. Co ty kurwa niewierny Tomasz jesteś? Nie pokażę nagrań z Fame House'u, bo to już wytłumaczę. Jak oni wpadli na pomysł, że będą sobie bzykali blondynę, robili gangbang, czyli bzykanie, nie wiem, może po prostu ich nie było stać na więcej prostytutek, więc sobie zamówili jedną i po, pomyśleli, że będą robili ją w kolejarza. Ktoś zainstalował tam taką małą kamerkę, czekajcie. Chciałem wam pokazać, jak ta kamerka wygląda, ale, ale akurat tu takiej małej nie mam. O, tam jest. Dobra, nieważne. Ktoś zainstalował, jakaś pała tam od nich. Bo wiecie, oni, oni są tacy, że oni się kochają, jeżeli jest dobrze, a jak coś się spierdoli, no to muszą mieć haki na kogoś. Ktoś powie, ty teraz masz haka? Nie, mi to kurwa zwisało. I słuchajcie, było coś takiego, że w tym Fame House'ie był straszny syf tam w łazience, w pokojach, tylko, tylko żeby widzowie widzieli to, co mają widzieć, a tam był straszny syf. I po tym, jak oni sobie zrobili gangbang, nie będę mówił kto i dlaczego nie chcę ujawnić tego nagrania, dlatego, bo jest tam osoba, którą po prostu lubię, która też brała w tym udział i nie chcę robić jej smrodu. Eee, poszedłem po prostu, patrzę, syf, porozpierdalane wszystko. To postanowiłem, kurwa, tam po prostu posprzątać, żeby to się, kurwa, nie, nie śmierdziało, nie niosło dalej. Jakiś tam syf, papiero... No dobra, nieważne. I znalazłem kamerkę. Pierdolnąłem ją do, <clears throat> do plecaka, chciałem o tym pogadać. Później jak zobaczyłem, że jednemu nie chce stawać, drugi biega jak pies w koło. Ja mówię, ja pierdolę, co tu się dzieje, nie? Czyli totalna patologia, <clears throat> dlatego tego nie ujawnię. Ale ja w tym czasie siedziałem z widzami, rozmawiałem, robiłem kasy, można powiedzieć, bo tam bardzo dużo kasy wpadało, bo ja w nocy tam siedziałem, a ci kurwa yy, tam sobie robili gangbang. Nawet chłopaki miastowi się wkurzyli, że tam dziwkę zamawiają. Gdy ta blondynka do mnie przyszła, ja powiedziałem wprost, że nie mam chuja do mieszania gnoju, bo no, no wiem, nie powinien tak mówić do kobiety, ale później nawet jej kawkę zrobiłem, porozmawialiśmy i powiedziałem, że po prostu mam swoją e, kobietę, którą kocham i nie będę bzykał czego popadnie i w ogóle nie będę kurwa jej zdradzał na tej zasadzie, że, że jest okazja, to sobie coś tego. A na koniec <clears throat> ta dziewczyna Zażartowała, że ma H I V-a. I wtedy wszyscy panikę, na badania lecieli, pobierali krew. No. To ja ją podpuściłem, żeby powiedzieć, że ten, żeby wam trochę tam strachu narobić, ale jeżeli mówicie, że kłamie, to zapraszam każdego z was, sześć pytań do was pod wariografem. Ciekawe, który z youtuberów się na to zgodzi. Ja uważam, że żaden. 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 Żaden z was się nie zgodzi wywiad zrobić pod wariografem. Dlaczego? Sami wiecie dlaczego.